Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. A jakby do niego wsadzić ten silnik?
<laughs> Tu z tyłu może.
No, <laughs> ale to by było, co?
A to byłby, wiesz, taki niesterowalny pocisk, nie?
Pocisk. No, na tym, że
Tak jak, nie wiem, czy widziałeś Zaporożca z silnikiem Łady.
Nie, był tu Zaporożec z silnikiem Łady?
Było tak zadalało, zwłaszcza, wiesz, na zimę na hipodrom robili to, nie?
Aha.
Na lód. I to na prostej zadalało strasznie, ale w zakręcie, wiesz, to trzeba było tak powoli.
Ale nie skręcało. Ale Zaporożec też miał z tyłu ten silnik ładowski wrzucony?
Tak, tak. Tyłem do przodu.
A tyłem do przodu był.
Nie tak jak w formule, tylko tyłem do przodu.
Mhm. <laughs> A, czyli jeszcze odelżał ten przód w ogóle zupełnie na tym.
No.
Dobre. No dobra, słuchajcie, dotarłem wreszcie do Wiktora, więc opowiadaj, co tutaj mamy i co się dzieje, <laughs> tak? Na tym, bo...
No tutaj mamy przede wszystkim tak, nie wiem, czy wiesz, ale tu jest Nikasil na tulejach, nie?
Mhm.
Nikasil nie jest zużyty. Tuleje nie są zużyte bardzo mocno. Już zaraz lampę weźmiemy i pokażę Ci.
Czyli jest tak jak w Porsche robiło, tak? Ja na przykład te nikasilowe tuleje.
To znaczy Porsche, Audi tam, no nawet chyba BMW, tak.
Mhm. Tak.
Widzisz, siateczka widoczna, wszystko jest niby... Ja jak pierwszy raz zobaczyłem, to myślałem, że oj, super, jak ładnie i wszystko będzie ok.
Martwi mnie to, że powiedziałeś, że mówisz to w formie przeszłej.
Nie? <laughs> No tak, bo na przykład zobacz, jest pierścień włożony i widzisz, jaki jest luz na pierścieniu?
Okej.
Ale to jest nic. Najbardziej mnie martwi owalizacja, nie? Owal jest do 4 setek. Że luz jest za duży, no to wiem, że producenci sobie po prostu robią tak dla świętego spokoju.
Mhm.
Robią większy luz między tłokiem a cylindrem, żeby to się nie zacierało.
No tak, no ale tym bardziej, że masz samochód, który jest trochę wyczynowy, wyższe temperatury, wysokie obroty, wiesz, jakby luźne spasowanie na...
No tak, tak, tak. Ponieważ tutaj, jakby tutaj było zużycie, no to tutaj byśmy u góry mieli stopień. Stopnia nie ma żadnego.
Mhm, tak, nie ma, właśnie patrzę.
I w ogóle jeżeli mierzymy, nic, jest idealnie, tylko że jak mierzymy tuleje, to po pierwsze jest za duży luz, bo najmniejszy luz jest 12 setek, gdzie montażowy tutaj jest chyba 8 albo 9, tak oni podają.
I nie ma rys, nie ma niczego. Jest... Mhm. Mhm.
Chociaż przy tych tłokach, bo tłoki są idealne. Tłoki, jeżeli chodzi o tłoki, to chciałbym mieć takie tłoki zawsze. To są tłoki małe, nie?
Mhm.
I jak w 90 roku to było składane i na tłoku jest napisany rozmiar 86,91, to teraz biorę go, mierzę i on jest 86,91.
Wow. Wow, czyli nigdy nie dostał te wciry, nie odkształt.
Tłoki są idealne i mówię, zawsze bym chciał mieć takie tłoki. Także jakby wymiar nie uciekł nam, tylko no, było to tak poskładane. I ten ował, no to jeszcze nie powiem jednoznacznie, z czego on się bierze, bo dopiero jak wyciągniemy jedną tuleję, chociażby jedną, i sprawdzimy, czy przypadkiem nie ma owału tutaj w gniazdach.
Okej, czyli że w gnieździe, w bloku. Nie ma.
Tak, bo też może być tak, że tuleja sama z siebie jest prosta, ale w gnieździe jest ował, nie?
No wiesz,
I to wtedy powoduje, oczywiście może być to jest spowodowane też jakby wygrzaniem i pracą w tej osi, bo tuleja dokładnie w tej osi jest większa jak w tej.
okej, rozumiem, czyli ona jest...
Nie? Tak.
No dobra, teraz tak. Wiesz, ja bym chciał, jeżeli mamy ten Nikasil w dobrej formie, jakby i to wszystko, wiesz, żeby nie kombinować, żeby go nie tulejować i nie robić go dzisiaj na, nie wiem, nie zrobimy alusilu, nie zrobimy Nikasilu, zrobimy, jeżeli co, to możemy zrobić żeliwo.
Mhm.
Nie wiem, czy warto, wiesz, jeżeli to jest w fajnym stanie na...
Więc tak, tutaj akurat nie mamy tego problemu, ale wiem po prostu już trochę poczytałem tam, posprawdzałem, bo ja robiłem już parę silników, nie Lamborghini, tylko inne z Nikasilem, nawet w kartingu jeszcze jeździliśmy na Nikasilu, nie?
Tak?
Tak, tak. Małe silniki, aluminiowy cylinder i tam nie było tulei, tylko był Nikasil na aluminium, nie? Robiłem, mam takiego klienta, gdzie teraz zniszczyłem dokumenty i znalazłem fakturę, którą mu wystawiałem dokładnie w 13 roku, 10 lat temu. On teraz jest moim stałym klientem. To jest klient, który ma Audi A6, V6, 2.4 benzyny. To jest ten sam przypadek Nikasilu. Od nowego brał mu olej i on to zgłaszał w serwisie, że bierze olej tam litr na 1000 albo jeszcze tam więcej.
Aha.
I mówili, że tak ma być, bo no, Volkswagen, Audi sobie tak wymyślili, że napisali w instrukcji, że takie zużycie oleju może być i okej.
<laughs> Tak.
I tak jeździł, aż przyjechał do mnie, skończył się mu termin gwarancji i przyjechał do mnie i mówi: panie Wiktorze, czy pan mi coś tam pomoże, czy coś, bo powiedzieli mi, że owszem, mogłem wymienić silnik już teraz po gwarancji, tylko że silnik na tamte czasy kosztował tam 60 tysięcy, nie?
Gwarancja? 60 pewnie tysięcy, tak jak to wtedy, no.
No ja rozebrałem ten silnik, zatulejowałem go na żeliwo i on jeździ do dnia dzisiejszego i za każdym razem jak przyjeżdża, to mówi: panie Wiktorze, jak to jest?
Jak to jest, że fabryka zrobiła silnik i on brał olej, a pan zrobił silnik i on nie bierze oleju?
No dobra, ale myślisz, że będzie tutaj taka potrzeba, żeby robić te tuleje, czy nie?
No więc decyzja należy do ciebie, bo przede wszystkim na czym polega to wszystko? Może być tak, że inaczej, może zacznę <laughs> od innej strony. Pierścienie. Pierścienie oprócz oryginalnych na tą powierzchnię nikt nie ma.
Mhm.
Owszem, mam firmę, która mi dorabia pierścienie i powiedzieli, że dorobią, tylko ja muszę zadecydować, jakie to są pierścienie.
Mhm.
Bo na Nikasil niby powinny być twardsze tam, ale widzę, że tu są pierścienia po prostu gołe, niechromowane, żeliwne, dlatego one są zużyte.
Tak. Mhm.
Nie? Bo luz pojawił się nie tak po prostu sobie, tylko dlatego, że pierścień się zużył.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że w Lambo oni wrzucili normalne pierścienie, no bo jakby wiadomo jest, że pierścień jest inny jest pod żeliwo, inny jest pod Nikasil. Jakby
Tak, tak.
czy to jest Porsche, czy to jest, wiesz, no bo 996, wszystkie Porszaki, które wiesz, te z lat, końcówki lat 90., początek, wszystkie mają wytarte te bloki, jakby cylindry i w Polsce robią je na żeliwie.
Zawsze jest tak. Mhm. Tak. Tak, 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 tak.
Wiesz, nie kombinować, jakby nie kupować w Porsche, tylko robić też. Jakby wiadomo jest to, że jakby pierścień dopasowujesz do tego. I tutaj chcesz mi powiedzieć, że to był pierścień od normalnych, żeliwnych.
Nie, nie, to był pierścień. Oni, nie wiem dlaczego, ale niektórzy uważają, żeby ten Nikasil się nie zużywał może, dlatego zakładałem takie surowe pierścienie, miękkie, po prostu żeliwne.
Mhm. Miękki. Okej. Ale nie, zaglądał tutaj ktoś wcześniej, czy nie? Jak tak patrzyłeś?
To znaczy nie, że całkowicie był rozebrany silnik, tego nie zauważyłem.
Rozbierał go do tego... Mhm.
Oczywiście coś było grzebane może przy rozrządzie, bo rozrząd jest no, takim stanie powiedzmy nie tragicznym, ale kiepskim, bo zatarte wszystkie osie napinaczy.
Mhm. Mhm.
Nie było w ogóle, resztki tylko były w misce
No to widziałem, tak, te ślizgów.
od ślizgu górnego, także rozrząd był bardzo mocno zdewastowany, że tak powiem, nie?
Mhm. Mhm.
I dobrze, że to stało się, że rozebraliśmy. Na pewno łańcuchy trzeba będzie założyć nowe, bo no, nie będziemy ryzykować.
Mhm. No nie.
Napinacze myślę, że uratujemy, zatulujemy i tam przeszlifujemy te osie i tak zrobimy, no bo no, kupować wszystkie nowe napinacze to są straszne pieniądze.
Mhm. Straszne. Jakby to zaraz do tego dojdziemy, co robimy, co zamawiamy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej na tym.
Tak. Dlatego też, no ale wracając do cylindrów, Jednak widzę, że po prostu tak sobie czytałem o tych Lamborghini i wszyscy, co robią silniki, nie wszyscy, ale większość, starają się włożyć. Po pierwsze tak, jak zamawiałem oryginały, to oryginał jedna tuleja kosztuje ponad 400 chyba euro.
Mhm.
Nie?
Razy 12, jakby słabo się kalkuluje, <laughs> muszę ci powiedzieć, Wiktor, no.
Sprawdzałeś. Tak, wychodzi trochę. Tak. No i a potem z dostępnością to nie zawsze jest tak, że jeżeli na magazynie jest napisane, że jest, to od razu to wysyłają.
Mhm. Mhm.
I po prostu spotkałem tam na forum faceta, który czekał, czekał na te tuleje i w końcu dorobił żeliwne, założył, złożył, ma święty spokój.
Mhm.
Nie? Także, no mówię, decyzja należy do ciebie, bo
A ty co byś, jakby, co ty byś sugerował? Czy zostawić to, czy iść w żeliwo?
ja bym poszedł w żeliwo, bo jednak to jest niezawodne. A tutaj założymy nowe pierścienie i a nuż coś tam z tym materiałem pierścieni będzie nie tak, bo jeżeli założymy jakby pierścienie nawet oryginalne Lamborghini, to nie jest powiedziane, że ta powierzchnia się nie zużyje po jakimś czasie, tam czy krótko, czy długo, ale na pewno się zużyje, nie?
Mhm.
I wtedy będzie problem, znowu <laughs> trzeba będzie to rozbierać.
No tak, tylko pytanie, wiesz, czy mówimy o zużyciu, wiesz, w przypadku Audi A6, no to jak się jeździ na co dzień, robi się, nie wiem, 30 tysięcy kilometrów rocznie, przykładowo, czy 40, no to wiesz, no ma to znaczenie.
Mhm.
To fura ta będzie robiła 10 tysięcy w ciągu, wiesz, 5 lat, znając życie, wiesz,
No, nie wiem, ile ona przejechała tak naprawdę, bo no, podejrzewam, że też dużo nie przejechała, ale no, wiesz, normalny silnik po 50 tysiącach wygląda trochę lepiej niż ten, nie?
koło 50 tysięcy. Mhm. Tak. Dobra, czyli tak, tu mamy rozkminę, czy stawiamy tuleje, czy ratujemy to...
Tak, to musimy podjąć, musisz podjąć decyzję, bo to są twoje pieniądze przede wszystkim, nie?
Dobra. Tak, wiem, jakby, no to wiesz.
Bo dla mnie zrobić tak czy tak, to nie jest mój jakby problem, ja to zrobię, nie?
Mhm.
Mam jakby wstępnie nagrane wykonanie tych tulei
Okej.
i wykonanie pierścieni, bo do żeliwnych to już nie ma problemu. Normalne założymy chromowane pierścienie i wszystko będzie chodziło na tych tłokach, na mniejszym luzie, bez owału, bo jeżeli ten owal będzie tutaj na przykład, jeszcze jedno pytanie, nie?
Mhm. I na tych tłokach wtedy zostaje jakby...
Bo jeżeli ten owal istnieje w bloku,
Mhm.
no to wtedy możemy ten owal poprawić i te tuleje, które będziemy dorabiać, zrobimy pełniejsze i one wejdą tak.
I dopasowane jakby stricte do tego.
Jeżeli padnie decyzja, że zostawiamy te tuleje, no to już nic z tymi nie zrobimy.
Mhm.
Dobra.
Rozumiesz, nie?
Dobra, to teraz tak. Tuleje to jest jedna kwestia.
Tak.
Tłoki mamy, tu zostają, jakby jest wszystko ok na tym.
Tłoki jednoznacznie, wszystko jest ok.
Panewki, które okazało się, jakby wiem, że to był ten moment, ostatni moment tego samochodu, żeby to działało i funkcjonowało, bo coś, to jest w ogóle coś niesamowitego, bo zastanawialiśmy się nad tym, czy rozbierać ten motor, czy nie rozbierać.
No panewki, tak.
Mówię, dobra, rozbierzemy, jak już wszystko jest rozłożone. No jak ty to dotknąłeś, to zarówno rozrząd, panewki, jak i wszystkie rzeczy, to były takie ostatnie tchnienie, nie?
Tak.
Mimo że chodziło, nic nie stukało, wiesz, ciśnienie oleju, wszystko.
Na razie nie stukało, ale tak jak wyglądają te panewki, to widzimy, nie? Tu na razie
Ale od czego to jest? Od łutu to na zimnym? Odpalania ich, strzelania z wydechu?
całkiem możliwe, a potem no w misce tak było trochę syfu różnego, nie? Ten olej był taki, no nieciekawy, nie?
Bo to wiesz, jak to jest przy tym, bo on jeszcze jest na tym wydechu sportowym, na tym, więc wiesz, więc co chwila jest dodawanie gazu i strzelanie z tego wydechu, bu, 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 bo jest ogniem.
Powiedzmy.
No.
I jeszcze nam pokażę no, sprawdzenie wału, bo wału nie sprawdzałem, na razie jest pomierzony tylko i wygląda nie, wygląda elegancko.
Ale nie ma żadnych większych... Jezus Maria, nie daj Boże, przecież weź, nie strasz mnie.
Jeżeli się okaże, nie daj Boże, że on tam gdzieś krzywy, no to będzie problem. Ale podejrzewam, że
Nie strasz mnie.
raczej będzie problem z blokiem, nie? Gdyby.
Mhm.
No bo z wyglądu panewek jednoznacznie nie możemy stwierdzić, co i dlaczego, nie?
Dobra. Panewki wszystkie muszą pójść nowe.
Panewki, nawet jeżeli by oni byli w lepszym stanie, to i tak by nigdy nie składam silnika na starych panewkach, bo to jest bez sensu.
No i tak mamy rozpięte, tak. Tak.
Więc tak, z panewkami sprawa wygląda, bo też wiem, ile kosztują panewki.
Mhm.
<laughs> I z panewkami możemy spróbować dobrać te panewki. Muszę posiedzieć przy katalogach. Oczywiście to jest robota taka, wiesz, głupia, bo nie ma takich wyszukiwarek według rozmiaru.
Żmudno.
Ja muszę po prostu przewertować tam ileś katalogu i poszukać, czy dostępne panewki w takich rozmiarach od innych silników i ewentualnie coś dopasować.
Byłoby to super, bez wątpienia.
Na pewno będzie o wiele taniej, nie?
Tak.
Na pewno już wiem, że... Bo tutaj mamy, włączę może światło.
Jeszcze jednej rzeczy wam nie powiedzieliśmy, bo wydarzyła się jeszcze jedna katastrofa, o której nie wiem, czy mówiliśmy wam, czy nie, bo główne przełożenie tak naprawdę, czyli to samo, co mieliśmy w Ferrari 599, wszystko niby działało, niby funkcjonowało, a przełożenie było absolutnie skończone. Jakby tego już nie było tam.
Więc w międzyczasie nie pokazywaliśmy wam, bo Wiktor cały czas działał. Wiktor, to już dorobiłeś? Już? Już jest, czy jeszcze?
Nie, jeszcze nie jest gotowe, ale jest w trakcie i ja myślę, że w najbliższych dniach już będzie gotowe przełożenie i no, przełożenie to dopiero jak poskładamy silnik, nie?
No tak, na końcu.
Bo
Bo sytuacja, słuchajcie, wygląda tak, że przełożenie oczywiście występuje w katalogach, ale jest po prostu niedostępne. I jakby nie istnieje, więc całe przełożenie trzeba było robić zupełnie, zupełnie na nowo.
tak, mamy taką zaprzyjaźnioną firmę, która nam w takich sprawach pomaga.
A ty robisz też takie przełożenia do motorsportu, tak? Jakby pod siebie, stricte, czyli planujesz sobie na nowo te...
Tak. To znaczy, no nie robię, nie zmieniam przełożenia, ale na przykład jeżeli jakieś przełożenie nie jest dostępne, bo tak to kolegom do formuły na przykład dorabiam, nie, bo no wiadomo, nawet kupując przełożenie oryginalne Zaporożca, no to są wyrzucone pieniądze.
Mhm. Mhm.
Na razie to, co ta firma mi dorabia, to chodzi nam i w tej skrzyni Zaporożca w formule, i w BMW nam to chodzi, sprawdza się, nie? I także wszystko na razie działa, nie?
I działa, jakby nie ten... Ty, powiedz mi, na czym on jeździł, że on ma taki syf? Co on na wodzie jeździł?
To wiesz, to nie, no to śmierdziało w ogóle strasznie, jak to otworzyłem, nie? Ten płyn, nie wiem, on chyba nigdy po prostu nie był wymieniany. No uszczelki to wiedziałem, mogę przynieść uszczelki, pokazać jeszcze na żywo, bo
Ale masakra. Pokażę. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto. Ja. Co to jest za osad? Co ty mówisz?
no tak wyglądają uszczelki, nie?
Mhm.
Także, no wiesz, ten osad właśnie podobnie, prawdopodobnie jest od tych uszczelek, bo ten materiał gdzieś powinien był
Okej. Mhm.
osadzić się, że tak powiem.
Jeszcze poszukam, bo ty patrzyłeś na tej stronie, co ja ci podesłałem, nie?
Tak, tak, tak.
Ja jeszcze poszukam, jeszcze mam tu jakieś dwa źródła, żeby zobaczyć taki, wiesz, set tych wszystkich uszczelniaczy. Wiesz, może Lamborghini nie przewiduje naprawy silnika. Nie wiem, wiesz.
Nie, no sprzedają, to znaczy w katalogu wyszczególnione wszystkie części, nie? Także, no i panewki i tak dalej, tylko że, aha, wracając do panewek, nie?
Dobra. No właśnie.
Tu mamy taki zestaw panewek, gdzie końcowe panewki są szersze od tych wszystkich, nie?
Tak. Mhm.
I podejrzewam, że może być tak, że te panewki dobierzemy, ale tych końcowych możemy nie dobrać. Ale widziałem, że oni sprzedają w ogóle na sztuki.
Ale one są oddzielne. No właśnie, bo widziałem, że...
Oni sprzedają na panewki na sztuki, górna, dolna i tak dalej. Także no, jeżeli uda się nam coś dobrać, to będzie super.
I tylko wtedy te cztery panewki trzeba będzie ewentualnie od nich zamówić.
Dobra.
Ale zobaczymy, bo mówię, muszę usiąść przed katalogami i poszukać tych podstawowych panewek i korbowodowych, nie?
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Jeżeli się uda, to będzie super.
To. Znaczy brzmi to dobrze, jakby brzmi to jak plan.
A następny problem?
To są rzeczy, które ja zabieram, tak? Od ciebie do lakieru. Do czyszczenia i lakieru.
Tak, to do malowania zobaczymy, może nie wszystko, bo tu widzę oś leży od dyfra, także
Dobra, to zaraz to...
te półpierścienie oporowe to też będą do wymiany oczywiście i prawdopodobnie, nieprawdopodobnie, a trzeba będzie zamówić oryginalne, nie?
Mhm. Będziemy... Tak? Okej.
No bo to są takie rzeczy, że od czegoś dopasować podejrzewam będzie trudno.
Dobrze, jakby spróbujemy, czyli tak, na pewno mamy część tych panewek, znaczy prawdopodobnie te panewki to czekam na twoje hasło, te zewnętrzne, to byłoby ok.
Tak.
To co?
Jeszcze wał dam do sprawdzenia, nie? Jeżeli by było jakiś tam problem, że trzeba będzie go szlifować czy coś, że on tam delikatnie krzywy, ale podejrzewam, że będzie wszystko ok.
Musi być ok, jakby nie, w ogóle nie dopuszczam takiej, wiesz, jakby
<laughs> To trzeba powiedzieć, bo
nie dopuszczam, <laughs> w ogóle nie.
miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok.
Podejrzewam, że wał jest w cenie Ferrari, więc wiesz, więc...
Nie, no w ogóle nie biorę pod uwagę, że będziemy...
Nie, w ogóle nie myśl o tym, nie.
<laughs>
No dobra, głowice są u Łukasza i tam Łukasz to ogarnął chyba z tego, co wiem, zaraz do niego.
Tak. No tam większego problemu nie powinno być z głowicami, bo rozrząd, tak jak mówiłem, na pewno trzeba będzie łańcuchy.
Rozrząd. Mhm.
Z zębatkami, nie wiem, no może zostawimy te zębatki, bo no nie będę cię, wiesz, zmuszał do jakichś znowu następnych kosztów.
Patrzyłeś na teraz tak, zerkałeś do skrzyni czy nie?
Nie, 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 nie.
A, bo jeszcze z jednej rzeczy ci nie powiedziałem. We wrześniu jedzie samochód, tak założyliśmy sobie taki termin, że we wrześniu jedzie na 60-lecie Lamborghini do Włoch.
Okej, <laughs> musimy się sprężyć, bo wiesz,
<laughs> No, więc wiesz.
no tu nam uciekło dużo czasu, wiesz, nie mogliśmy się spotkać, bo ja nie mogę pewnych decyzji podejmować bez ciebie, nie?
No wiem, jakby, ale to dlatego to wiem, ja dlatego jestem, więc dzisiaj zaraz będziemy podejmowali wszystkie decyzje. Pamiętaj o tym sprzęgle też do tego. Myślałeś?
Już wstępnie myślałem, coś tam mam wstępnie dobrane, może nie na 100% rozmiarowo, ale myślę, że moment nam to przeniesie.
Super, super. No to dobrze.
No dobra, Wiktor, to co? Czekamy na tak naprawdę na... Ty zmierzysz ten wał i czekamy na ostateczne od ciebie zamówienie, czy panewki zamawiamy, czy panewki mamy w Polsce jakieś. Głowica jest ogarnięta, na pewno zaczynamy szukać rozrządu i zaczynamy szukać tych, tak? I wszystkich uszczelek.
No i wszystkie uszczelki, nie? I ja tam nawet chyba mam jakieś linki na eBayu, znalazłem poszczególne rzeczy, które może tam trochę taniej by kosztowały, nie?
Mhm.
Niż, no bo ktoś sobie może kupił więcej, albo kupił i nie wykorzystał i tak dalej. I wystawiałem tam na eBayu, widziałem, że parę rzeczy znalazłem, nie? Także ci to podeślę, zobaczysz.
Dobra.
Aha, no to ja w takim razie blok i wał zawożę do szlifierza do sprawdzenia.
Mhm. Tak.
Sprawdzamy pierwsze co, to wypchniemy jedną tuleję, zobaczymy, co jest z gniazdem, nie?
I zobaczysz to, czy jakby na to. Mhm.
No i wtedy będziesz musiał podjąć ostateczną decyzję, co robimy.
Dobra. Dobra, to tak robimy.
Masz do myślenia, nie?
Tak. Bo wtedy ale pierścienie tak czy siak dorobimy w Polsce.
Tak, ja myślę, że dorobimy w Polsce, bo no, mam też taką firmę zaufaną, która już parę razy mi dorabiała te pierścienie i wstępnie rozmawiałem, powiedzieli, że ja mam po prostu powiedzieć, co oni mają zrobić.
<clears throat> Że nie ma co kombinować. Czy do tych czy do Nikasilu, czy do żeliwa jakby zrobimy to.
Tak.
Dobra, dobra.
No podejrzewam, że jeżeli będziemy zostawiać Nikasil, to znowu zostawimy wariant fabryczny, nie? Żeby to było...
Czyli z większym luzem.
Nie. Luz, to znaczy, wiesz, luzu nie zmienimy między tłokiem i pierścieniem, ale luz na pierścieniach to już ja zrobię taki, jak ja uważam, jaki ma być, nie?
Mhm. Okej.
Bo na pewno to miało i przedmuch, i zużywało olej i tak dalej, nie?
Na 100%. No to chociaż wiesz, on trzymał równo w miarę te ciśnienie na tym, a owalizacja...
No. No, ciśnienie nie ma nic wspólnego z zużyciem, nie?
No wiem.
Także.
Mhm. No dobra.
No oczywiście sprawdzimy korbowody, żeby były wszystkie proste. I
Równe, wyważone na tym.
to, że wyważone, to jest jedna sprawa, a chodzi mi znowuż o otwory, nie? Bo te poszczególne panewki widać tak troszeczkę nierównomiernie zużyte są, nie?
Mhm.
I to mnie troszeczkę martwi też. Tak jak tutaj widzisz, tu mamy, tu mamy, tu mamy, tak.
Tak, widzę właśnie na tym. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Tu mamy. <clears throat> I powiedz mi, i jak to będziesz chciał mierzyć i sprawdzać i jakby ewentualnie co na obróbce?
No, najpierw sprawdzę po prostu Poskręcam je, posprawdzam otwory, nie?
Mhm.
Czy wszystko jest ok. Jeżeli z otworami ok, to dam do sprawdzenia jeszcze osiowości, nie? Wtedy będę musiał porozpinać to wszystko, żeby mi sprawdzili osiowość między górną a dolną.
Okej. Okay. Pompa olejowa, wszystko jest ok?
Pompy jeszcze nie dotykałem, szczerze mówię, ale myślę, że pompę, nawet jeżeli coś tam będzie, to będziemy coś kombinować tutaj na miejscu, bo znowuż pompa kosztuje straszne pieniądze, a jak otworzę, to wtedy zobaczymy, czy da się z nią coś zrobić, bo na pewno jeżeli tyle było śmieci w misce, to wszystko to przemieliło się przez pompę, nie?
Mhm. Dobra. Dobra. No właśnie też tak.
Bo nawet w smoku tam były kawałki tego ślizgu. No, także...
Dobra, Wiktor, a na sam koniec. Jesteś osobą, która buduje silniki wyścigowe, jakby przerabia, buduje na nowo, jakby znasz wszystkie prawa fizyki, które powinny działać albo działają w tego, jakby znasz wady, zalety różnych rozwiązań. Jak oceniasz motor od Lamborghini Diablo z 90 roku? Jakby konstrukcyjnie.
No przede wszystkim konstrukcyjnie jest słaby blok.
Mhm.
Jest słaby blok, zobaczymy, jak damy to na osiowanie, to wszystko nam wyjdzie, nie? Jest to aluminiowy blok, bardzo długi, no i według mnie jest to trochę za słaba konstrukcja.
Tak?
A to jest podstawa, nie? To jest tak mniej więcej problem tego rodzaju, co ma Subaru z tymi aluminiowymi bokserami.
Mhm, mhm. O Jezus Maria, nie, nie mów tylko jakby, ja aż ciarki mnie przechodzą.
Nie, no ale podobny. Ja nie mówię, że to jest ten sam problem, ale podobny, bo no...
Jeżeli powiem ci tak, jeżeli porównałeś to z Subaru, to ja już od razu ci mówię, idziemy w żeliwo i to wzmacniamy i nie, wszystko musi być okej.
Ale powiem, że wykonanie tego bloku, a bloku Chevroleta LS3 albo LS7 to jest niebo i ziemia, bo Amerykanie to w ogóle tak do tego podchodzą, że ja pierwszy blok jak przyjechał, wyjęty z kartonu nowy, z fabryki przyjechał blok, to tak spojrzałem na niego i powiedziałem, że to nie ma prawa w ogóle działać.
Że taki był odlany.
Nie mierząc go.
Mhm, mhm.
Nie mierząc go, tylko...
Może odlewali z wiadra.
No, tak to wygląda.
<laughs> Wiesz, no dobra, ale teraz tak. I komora spalania, zawory, jakby przepływy i tak dalej, i tak dalej. Jak to oceniasz w tym motorze?
No, na 90. lata to jest całkiem okej. No, 4 zawory na cylinder w tamtych czasach to jest bardzo dobrze, nie? Bo to tam jakby początek tych 16-zaworowych silników.
Mhm. Wielkość zaworów jakby jest optymalna, jakby czy to dzisiaj byś więcej zrobił na przykład, albo bardziej doprężył go.
To znaczy tak, ja bym go doprężył oczywiście, jeżeli by to miało przede wszystkim Żeby zwiększyć moc, musimy zmienić rozrząd. Wałki rozrządu inne, doprężenie silnika. I to jest podstawa jakby powiększenia mocy.
Czyli co robimy?
Nic nie robimy, on ma wystarczająco duży moment, ma wystarczająco dużą moc.
Nikt musi, żeby nie kombinować.
Nie no, wiesz, to trzeba by było znowu szukać jakichś innych tłoków, nie, bo żeby doprężyć, to nie będziemy...
Zdejmować z tego tylko tłokiem, tak?
No, wszyscy najprostszym sposobem uważają jest planowanie głowicy. Planowanie głowicy, owszem, daje jakiś efekt, ale bardzo krótki. <laughs> Krótkoterminowy i no, wiąże się to z wieloma problemami innymi, takimi jak rozrząd i tak dalej, nie?
Dobra. Dobra, czyli jakby nie kombinować, nie kombinujemy. Zostawiamy.
Nie, ja myślę, że nie ma potrzeby. Nam tu mocy nie brakuje.
Mhm. Dobra, tak tylko pytam. <laughs>